DORA Research Group, czyli największy program badawczy dotyczący produktywności i efektywności wytwarzania oprogramowania, właśnie wypuścił raport roczny podsumowujący AI w IT. 140 stron można podsumować jednym zdaniem. Pozorna efektywność rośnie, niestabilność oprogramowania również. Cześć, ja jestem Radek i na tym kanale pomagam liderom budować lepsze oprogramowanie szybciej i budować silniejsze zespoły. Krótki kontekst historyczny. Raport z 2024 roku był szokujący, bo mimo że już praktycznie 80% programistów używała, to efektywność spadała. Natomiast obietnica produktywności była potężna, więc dalej rozwijaliśmy i wdrażaliśmy narzędzia dla programistów. Sposób, w jaki wykorzystywaliśmy AI rok temu, dziś jest prehistorią. Kto jeszcze kopiuje kodzik wypluty przez czata? Używamy zintegrowanych narzędzi przecież. A jak to wygląda w tym roku? 95% programistów używa AI w swojej pracy, 80% uważa, że podniosło to ich efektywność, ale tylko 70% ufa jego wynikom.